Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Omawiany tu poselski projekt w praktyce zakłada eksterminację populacji dzików w Polsce, nawet za pomocą broni z użyciem tłumika. Jego celem ma być walka z afrykańskim pomorem świń, niewątpliwie dużym problemem. Zakłada on, jakoby to dziki przenosiły A S F do chlewni i zagrażały nim pogłowia świń, wolno żyjące dziki. Tymczasem nie znamy w Polsce, nie mamy ani jednego naukowego dowodu, ani jednego raportu, który dowodziłby, że to wolno dzi- żyjące dziki zarażają zwierzęta w chlewniach. Są za to dowody, iż powodem zarażeń zwierząt są inne zwierzęta hodowlane i brak bioasekuracji. I to jest źródło problemu. Stąd moje pytanie do posłów wnioskodawców. Proszę przedstawić choć jeden raport, choćby jedną daną potwierdzającą, iż A S F w chlewniach rozprzestrzenia się właśnie przez wolno żyjące dziki. Państwo nie przedstawicie, bo nie ma takich danych. I wasz problem rozwiązania A S F-u, problemu A S F-u przez wystrzelanie całej populacji dzików jest tak absurdalny, jak pomysł wycinania lasów i puszcz dla walki z pożarami w lesie. To idzie w parze z waszą strategią ekologiczną: wyciąć, wystrzelać, wybetonować. Panie i panowie, nie tędy droga.
Dziękuję bardzo.